No właśnie. Znasz taką chorobę boja? Są takie boje, nie? Na morzu. Są różne boje na różnych głębokościach. Nie jestem specjalistą oczywiście, ale wiem, że są takie boje. I teraz te boje to są dobre, złe, nie ma znaczenia, tak? No, coś tam oznaczają. Problem polega na tym, że ludzie mają taką chorobę boja, tak? Czyli bo ja wiem, bo ja znam, bo ja byłem, bo ja słyszałem, bo ja, tak? No właśnie i co się okazuje, tak? Okazuje się, że masa ludzi po prostu ma tą chorobę, taką chorobę boja. Wszystko zaczyna ode mnie, od siebie, bo ja wiem, bo ja słyszałem, tak? Dzisiaj mówisz o tym, że w marcu, kiedy nas tam zamykali, było już mówione właśnie o tym, jak jakby się ustrzec przed następną taką falą, nie? Bo to było oczywiste, że będzie następna, od tego zawirowania gospodarczego, które teraz jest przed nami. Jesteśmy w czasie właściwie tego zawirowania i jakby pokazywaliśmy wiele osób, bo też moi znajomi, wielu marketerów internetowych i tak dalej, pokazywali Ci rozwiązanie po prostu, nie? Jak możesz zbudować sobie coś w rodzaju, nie jestem doradcą finansowym, tak, ale coś takiego jak poduszka finansowa, czyli innymi słowy, żebyś opadł miękko, jak na przykład, nie wiem, wywalam Cię teraz z roboty albo cokolwiek, nie? No to żebyś po prostu osiadł mięciutko i żebyś po prostu dupska sobie nie obił, nie? No to mówiliśmy o tym, no to wtedy co? Słyszeliśmy, wiesz, daj spokój, bo ja już to widziałem, bo ja byłem, bo ja to znam, bo tam moja mama, mój wujek, moja ciocia w tym byli, tak, i ja już to wiem, i ja to znam, i to wszystko razem, nie? Jakiś piszczący samochód jedzie, kurde, <laughs> skręca i piszczy jak diabeł. <laughs> To jest niepojęte. <laughs> Ja jego, co tu ludzie jeżdżą tymi autami czasami, to jest koniec. No i dobra, czyli rozumiecie, boja, boja, nie? I tutaj właśnie trzeba by było to odnieść do ery dinozaurów, tak? Ktoś kiedyś właśnie powiedział bardzo ciekawe stwierdzenie, że dinozaury nie wyginęły dlatego, bo jakiś tam meteor, bo to, bo tamto, bo jakiś wybuch, bo coś. Oczywiście, tak, ale w następstwie zmieniły się warunki funkcjonowania atmosferyczne i tak dalej i one wyginęły dlatego, że się po prostu nie przystosowały, nie dostosowały do zmieniających się warunków otoczenia. I zobacz, co się dzisiaj dzieje. Tak? Dzisiaj jesteśmy w No, w zwariowanych czasach, nie? Ale w każdym razie jedno, co jest pewne, to jest to, że są dwa typy ludzi. Albo nawet trzy. Z przeważającą, można powiedzieć, gdzieś tam większością w którejś z tych grup. Ale są tacy ludzie, którzy jakby nie robią nic, przyjmują tą zastaną rzeczywistość tak, jak teraz jest i no i dobra, jakoś to będzie tam, tak? No jakoś to musi być, nie takie kataklizmy różne były na świecie i w Polsce i to wszystko przetrwaliśmy, no także jakoś to tam przejdziemy. No i tam, jak co będzie, to będzie, tak? Okej. Druga grupa ludzi to są tacy, którzy narzekają, nie? Wrzucają na YouTube, na Facebooki, na wszystkie inne, o to, bo rząd sram, to bo tam, to buntownicy, i też są tacy buntownicy, nie? Że strajki, że musimy lecieć z koksem, tak, że trzeba się przeciwstawić tym i tamtym, że bzdura, że protest przeciwko tam zamknięciu fitness clubów i basenów i innych pierdół, tak? Rewelacja. Tylko tam idzie masa energii psów w dupę, tak? Jakby to powiedział klasyk po prostu. Że się ludzi już do lasu nie wywozi, bo idzie masa energii po prostu, dużo wachy się pali i masa energii psów w dupę, tak? Polecam zresztą ten film, jak wiecie, o jaki chodzi. Że słuchajcie, to jest druga grupa, tak? I trzecia grupa, zdecydowana mniejszość siada i zastanawia się, co można dzisiaj zrobić. Najlepiej zaczynając od siebie, tak? Czyli jest jakaś rzeczywistość zastana. My możemy się z nią zgadzać, możemy się nie zgadzać, możemy się buntować, możemy to, ale summa summarum i tak musimy się podporządkować. Tak? Summa summarum, cokolwiek byś nie robił, wiesz, to, no to i tak jest system taki, że musisz mieć maseczkę, bo jak nie, dostajesz jeden mandat, drugi mandat, trzeci mandat, tak, później jeszcze coś innego, tak, i po prostu, no i jak? No to i bez sensu. I finał jest tego taki, że po prostu musisz mieć tą maskę, bo jeśli nawet po prostu służby cię nie będą gnoić za to, że nie masz, no to po prostu ostracyzm społeczny cię spotka za to, na przykład. Nie? No, ale to jakby nie ma znaczenia. Chodzi mi o to, że musimy zrozumieć, że są jakieś czynniki zewnętrzne dzisiaj, na które nie mamy wpływu. Czy jest wirus, czy nie, to nie ma znaczenia. Tak? Czy jest pandemia, czy nie ma, to tam możemy sobie dywagować na ten temat. Tak? Jakby sprawa jest jasna. Jest taki, a nie inny obraz rzeczywistości, takie, a nie inne nomenklatury, to i to zostało nakazane i po prostu czy chcesz, czy nie chcesz, w jakiś stopniu musisz się podporządkować i czy ty będziesz się tam, wiesz, boksował, czy będziesz krzyczał, czy będziesz po prostu protestował, to idzie masa energii psów w dupę, tak jak powiedziałem. A tą energię mógłbyś wykorzystać na to, żeby się zastanowić, jak temu przeciwdziałać. Na przykład. Tak? I dzisiaj, słuchajcie, jak nigdy wcześniej w historii, Mamy najlepsze okazje ku temu, żeby stworzyć sobie właśnie tą dogodną poduszkę finansową. Dogodną poduszkę finansową. Bo teraz wyobraź sobie sytuację, ja oczywiście to nic nowego, tak? Ja o tym mówię oczywiście od 10-11 lat, a ten sposób na świecie jest od 70 lat istnieje, tak? To nie, jakby nic nowego, ale dla Ciebie, drogi słuchaczu, jak to pierwszy raz oglądasz, gdzieś tam skądś trafiłeś, no to może to coś być nowego, nie? Wyobraź sobie sytuację, że dzisiaj w XXI wieku za pomocą tego internetu, który teraz ogląda, za pomocą którego teraz oglądasz to nagranie, to wideo, możesz zarabiać pieniądze po prostu, siedząc w domu. Czyli rozumiesz, mogą Cię zamknąć w domu, mogą Ci kazać maski nosić, nawet w kiblu może będziesz musiał mieć maskę, to nie ma znaczenia. Ale siadasz sobie później do kawusi, nie? Przy komputerze i masz cały świat przed sobą. Cały świat. Dlaczego? No bo oprócz tego, że mamy wszędzie po prostu tą sieć komputerową, sieć internetową, to jest kolejna sprawa jakby, że dzisiaj większość ludzi będzie siedziała w chałupie. I teraz wyobraź sobie, że z tymi ludźmi, którzy siedzą w tej chałupie, podzielają te wszystkie twoje teraz problemy, ty masz rozwiązanie. To znaczy, co te osoby robią jak siedzą w domu, tak? Będą zamawiały jedzenie, będą zamawiały różne produkty, będą zamawiały chemię gospodarczą, będą zamawiały perfumy, będą zamawiały kawę, herbatę, tak? Ubrania, różne inne rzeczy. Czyli będą robiły zakupy przez internet. Teraz wyobraź sobie sytuację, że są sklepy, które po prostu płacą za to, że robisz tam zakupy, to jest raz. I dwa, jeszcze polecenie tego sklepu innym ludziom też jest dla ciebie intratne. To jest jakby znane od 70 lat, ale w internecie aż tak nie działało, no bo wtedy jeszcze nie było internetu. Tak? Dzisiaj mamy takie możliwości, szczególnie odnosząc to do sytuacji, która teraz jest. A teraz następna sprawa. Wyobraź sobie sytuację, że mamy sprawy zdrowotne, jakie mamy dzisiaj. Mamy, no można powiedzieć, zator w jakiejkolwiek usłudze lekarskiej, tak? Gdziekolwiek, opiece lekarskiej i tak dalej. I teraz wyobraź sobie sytuację, że jest firma, są firmy, ale jest firma głównie, którą mam oczywiście zaszczyt prowadzić jeszcze, wyobraźcie sobie, która mówi Ci tak: potrzebujesz lekarza? Proszę bardzo, masz w ciągu 5 dni specjalistę, dzisiaj nawet teleporadę, ale specjalistę bez skierowań, bez kolejek i mówi Ci tak: możesz tę nieograniczoną ilość takich wizyt mieć w ciągu miesiąca już od 50 zł. Wyobraź sobie, płacisz 50 zł raz, w abonamencie masz masę innych lekarzy po prostu i innych wizyt w tym po prostu zakresie w ciągu miesiąca.
I mówi jeszcze tak, że jak innym ludziom to polecisz, tym, którzy nie mogą się teraz dostać do lekarza, mają przewlekłe choroby, boją się, to, tamto, by musieli czekać w kolejkę i tak dalej. I teraz mówi Ci, że możesz być wynagradzany za to, że pokażesz im to rozwiązanie. I kolejna sprawa, wyobraź sobie to, że mamy taki system, który zwykłą osobę, która prędzej nie miała styczności z biznesem rekomendacyjnym, bo to jest, można powiedzieć, biznes, projekt, obojętnie jakbyśmy to nazwali, wiesz, przedsięwzięcie rekomendacyjne, czyli afiliacja, można powiedzieć tak bardziej z angielskiego, że budujemy tak zwaną sieć poleceń. Sieć poleceń, tak? Czyli Antek kobity, szwagra córka polecił komuś tam, tak? Antkowi innemu, ten Romkowi i tak dalej. I po prostu stworzyła się taka sieć rekomendacyjna, ta cała sieć zaczęła się od Ciebie, czyli że Ty skorzystałeś, zobaczyłeś, że to jest fajne i poleciłeś innym. I firma po prostu pod koniec miesiąca mówi, słuchaj, dzięki Tobie powstała sieć na poziomie, nie wiem, 10, 15, 20 innych osób, które też korzystają z tego i jeśli obrót był taki i taki, no to Ty z tego masz tyle i tyle. Po prostu jest taka drabinka wynagrodzeń, można powiedzieć, jest taki plan wynagrodzeń w firmie, tak? I wyobraź sobie sytuację, że jeszcze mamy metodę, która właśnie osobę, która jeszcze wczoraj o tym nie słyszała, albo przedwczoraj, uczy na tyle skutecznie, że w następnym dniu ta osoba już ma swoje pierwsze pieniądze zarobione. Wyobraź sobie, i to nie dalej jak wczoraj, weszła osoba gdzieś tam niżej, tak, powiedzmy od poleconego, mojego poleconego i tak dalej, naszego lidera kolejnego i tak dalej. Weszła osoba, zaczęła stosować te rzeczy, o których my tam mówiliśmy, obejrzała może z 50 minut filmu, takiego wideo po prostu. I dzisiaj już ma nową osobę poleconą i dzięki temu zapewniła sobie zarobek na poziomie około 150 zł. Wyobraź to sobie? Jak nie? Rozumiesz? Zadziałała w profesji, której jeszcze wczoraj nie znała. Dlaczego ja Ci o tym mówię? Bo jakbyś się troszeczkę odstosunkował od tego, że bo ja wiem, bo ja znam, bo ja słyszałem, to może by było tak, że moglibyśmy Cię w kolejny miesiąc, 2, 3 miesiące czasu po prostu, wiesz, wykreować na eksperta w tej nowej dziedzinie, ale już pomijam fakt, że eksperta, nawet nie musisz być ekspertem, tylko może było tak, żebyś sobie wygenerował dodatkowe 1000 zł, 1500 zł, dodatkowo, tak co miesiąc, niezależnie od tego, co robisz jeszcze dzisiaj, bo może być tak, że będziesz miał pracę przez następne 2-3 miesiące, 6 miesięcy, może to wszystko się wygasi, ta cała pandemia, wiesz, minie i tak dalej, okej, nie? Ale obojętnie, co dzisiaj robisz, to wyobraź sobie, że jak już ta pandemia minie i wszystko jest okej, To dodatkowo, oprócz tej pracy, którą wykonujesz, 1500-2000 zł przychodzi Ci na konto. Z nowej profesji, którą poznałeś właśnie w tym ciężkim okresie pandemicznym. I co by było wtedy, jak myślisz, nie? I wtedy, wiesz, nie byłbyś tym dinozaurem, które dzisiaj no, powoli giną, bo się po prostu nie chcą dostosować, bo rozumiesz, ktoś tam kochał swoją robotę, ktoś kochał swojego szefa, ktoś kochał to i teraz co mu każesz zmieniać profesję? Ja nie mówię o tym, że masz zmieniać. Tylko pytanie jest, co by musiało się stać i ile jeszcze razy muszą być takie po prostu fuck-upy jak teraz, tak, w różnym aspekcie, żebyś ty zaczął inaczej myśleć, żebyś otworzył swoją głowę, otworzył swój umysł, rozumiesz? Bo tylko najbiedniejsi na świecie, nie mówię tu już też finansowo, ale też mentalnie, korzystają z jednego źródła dochodu. Jeśli korzystasz dzisiaj w swoim życiu z jednego źródła dochodu, czyli z pracy, idziesz do roboty, masz pieniądze, nie idziesz do roboty, nie masz, a teraz rachunki nie będą o tym wiedziały, a ktoś cię po prostu z tej roboty wywali, no to jesteś w bardzo ciężkiej sytuacji. Tak? Czyli jakby ja cię namawiam do tego, tak naprawdę namawiam cię do tego, żebyś spróbował stworzyć sobie dodatkową poduszkę finansową, dodatkowe źródło dochodu, niezależnie od tego, co dzisiaj robisz, a przy okazji to się bardzo mocno wpisuje w ten stan pandemiczny, który dzisiaj mamy i który jakby determinuje pewne zachowania ludzkie. Tak? Czyli innymi słowy możesz polecieć po prostu z prądem, tak? Z prądem, nie pod prąd, tylko z prądem, bo bardzo dużo ludzi szuka pewnych rozwiązań, dzisiaj pracy zdalnej, pracy z domu. No i tak się składa, że ja już mówię, 10, 11 lat już o tym mówię i są różne okresy, raz lepsze, raz gorsze, wiadomo, bo jak jest wszystko w porządku i kraina mlekiem, miodem płynąca, 500 plus i inne pierdoły, no to ludzie po prostu nie chcą pracować. No to im, co tam nowych rzeczy będę się uczył, nie? No ale dzisiaj mamy taką sytuację, że ludzie sami szukają nowych rzeczy. Nie? Sami szukają nowych rzeczy i dzisiaj sytuacja jest taka, że akurat przy okazji zupełnie działamy w branży medycznej, przy okazji zupełnie działamy w pracy zdalnej z domu, przy okazji zupełnie mamy gotowy, sprawdzony system, który człowieka, który jeszcze wczoraj nie wiedział, o co chodzi, że tak powiem, uzbraja, wyposaża w odpowiednie narzędzia, w odpowiednią wiedzę, że już na następny dzień jest w stanie nową osobę pozyskać, polecić, zarekomendować, tak, mu ten system zarabiania. No i ktoś powie, dobra, no okej, dobra, ale wiesz, teraz no, pieniądze trzeba wydawać na inne rzeczy i tak dalej. Oczywiście i teraz, i to jest prawda, dlatego spróbuj, tak? Ja to mam takie wyzwanie dla Ciebie, żebyś spróbował, nie? Mamy taką możliwość, żeby się uruchomić już w tym całym systemie za 89 zł.
Za 89 zł i spróbuj przez 30 dni, podejmij sobie takie wyzwanie, bo mówię, no, zmieniają się czasy, zmienia się rzeczywistość i podejmij przez 30 dni takie wyzwanie sam dla siebie, że będziesz wykonywał, będziesz robił to, co my tam mówimy na grupie zamkniętej dla partnerów, tak, uczymy w szkoleniach i tak dalej, tak przez 30 dni. I sobie zobacz, przetestuj, sprawdź. Jeśli to nic nie będzie dla Ciebie, to w najgorszym wypadku będziesz miał prywatną opiekę medyczną za 50 zł miesięcznie przez najbliższy rok. W najgorszym wypadku. A jeśli się powiedzie, to może się okazać, że za kolejne 2-3 miesiące będziesz miał dodatkowe 1,5, 2, 3 tysiące złotych. Ja wczoraj pokazywałem na szkoleniu, które no, przebiegało bardzo fajnie i bardzo wiele osób było i dzięki temu między innymi te kolejne osoby wchodzą do biznesu. Pokazałem, jak można mieć nawet 15 tysięcy złotych w ciągu następnych 8 tygodni. No ale to jest już, wiesz, dla bardziej zaangażowanych, tak? Ale jakbyś sobie szedł powoli, spokojnie, na spokojnie, jak to niektórzy mówią, i tylko był w tym jakby środowisku ludzi, którzy coś robią, robią inaczej, to przesiąkniesz po prostu tym, zobaczysz, że są dzisiaj możliwości, będziesz inaczej patrzył na świat po prostu. I tego Ci życzę. Trochę przedłużyłem, trochę znowu już za długo. Takie jakby wyzwanie dla Ciebie jest to takie, żebyś po prostu spróbował. Po prostu spróbuj. Nie? Spróbuj. Jeśli będzie to coś dla Ciebie, działaj, zarabiaj. Jeśli to nie będzie nic dla Ciebie, no to po prostu nie będzie. Tak? I tyle. Nie? Ale spróbuj i myślę, że odpalenie się za 89 zł to nie są jakieś nie wiadomo jakie pieniądze, które warto poświęcić na swój rozwój, a przy okazji poprawić sobie dzisiaj sytuację emocjonalną, a przy okazji, a może przede wszystkim finansową. Także dziękuję Ci za to, że byłeś. Proste, ale niełatwe, kwadrans na proste, niełatwe. Do zobaczenia po drugiej stronie. Pa, pa, trzymajcie się, cześć.